Siema widzowie, jest teraz zaczyna, no, teraz zaczyna się 15 minut, 15 minut i będzie event.
Nie ma. Ej, bo... Ej, bo...
Tutaj będzie nasza miejscówka, gdzie będziemy to wszystko obserwować.
Ej, bo... Nie, bo u Jojo Kloka jest 59.
Ej, jak się ogląda.
Ej, co to jest? Mam pytanie, widzowie.
Ej, czy to jest...
To jest ten sezon!
Ej, bilard XD.
Jest Paydock.
Antek bilard.
Bilard XD.
My gramy w bilard ogółem.
Bilard.
Grasz? Masz szkołę, bo my mamy...
Jak coś, to ja teraz zacząłem nagrywanie.
Eminem!
Ej, Eninem.
Eminem jest.
Eninem. Zajebiste.
Midas! A nie, myślałam, że to Midas.
Midas. Miaudas. Miaudas.
Ja myślałam, że to... Ej, nie, ja zostaję. Nie, ja nie wychodzę.
Ja zostaję, ja też.
Ej, chłopie, ja
No już się zaczęło.
Co jest gra?
sobie wziąłem to diamentowe siedzenie i masz je do nieskończoności w ogóle. I tu usiadłem.
No wiem, jest. No wiem, jest. I czarny ekran macie też?
No teraz mam...
Też.
Ja też mam czarny ten.
My po prostu nam chyba... I nie można się wspinać już, chłop, jak coś.
No. Szkoda.
Macie jakieś miasto?
Widzowie, coś... Tak, mamy jakieś miasto.
Jakieś miasto jest.
O, u mnie też, u mnie też, u mnie też.
Jakieś miasto.
No u mnie też, XD.
Widzowie, jakieś miasto. Fortnite, Fortnite tu pisze.
Ej, a to nie jest Mega City przypadkiem Fortnite?
To jest chyba Mega City. Nie, to nie jest... Nie, bo to jakieś miasto jest.
To wygląda jak Mega City.
12 minut.
Nie mogę zmienić nawet ustawień.
Ej, to ja już wiem, to będzie o 23:29.
Pewnie ta. Mi się coś zbagowało.
Pewnie tak jak zawsze.
Ej, żeby mi się nic nie zbagowało. Pięknie to wręcz wygląda, nie? Tylko że trochę tnie. <laughs> Ale to jest piękne.
No nie żar. No to co jeszcze trochę poczekamy. Ja sobie na telefonie posiedzę.
Dobra, jest jakiś remix. 12 minut, widzowie, nam zostało.
Ludzie jakieś są, widzisz?
Co to jest?
I samochody i w ogóle.
To jest
Co to jest?
I oni może to oglądają.
Stanach.
Ej, to nie?
Ej no! Ej no, to ma sens.
Ej, oni chyba to robią. Policja jedzie. Jedzie u was?
No jedzie. Jedzie u nas.
Ej, to jest w Nowym Jorku na stówę.
Ej Maciek, przedstaw się, bo jesteś po raz pierwszy na odcinku.
Nie po raz pierwszy. Ja już dawno się...
Ale nie, bo teraz na tym kanale jesteś po raz pierwszy.
Siema widzowie, czas. Job już do i o.
<laughs> Widzowie, zostawcie suba i łapkę, jeżeli wam się podoba to.
11 minut, 11 minut 20 sekund.
To jest przecież w Nowym Jorku na stówę.
No, to 100%.
10 minut zostało. I tutaj tak w ogóle to motylek lata. Tak w ogóle XD.
No. Ja idę do tego motylka, bo to ja idę tam pod ekran, bo to
Motylek chce. Ale tam się nie da podejść. Tam się nie da podejść.
Ej, to będzie...
da się.
Ej, myślicie, co to będzie? Ej, jutro aktualizacja.
Dobra, jestem już blisko znowu.
Jutro będzie nowy sezon, chłopia.
No.
Widzowie, pozostało 9 minut.
Tutaj stanowisko ten.
No i powróciliśmy do normalnego ekranu. To jest na pewno nagrywane w Nowym Jorku. Nie wiem. Ej, przecież to są prawdziwi ludzie, nie? I oni to będą oglądać. Ja się tak kurde jaram. Widzowie, 8 minut zostało.
No ja.
8 minut.
No, ale nie, no. Powiem, opłacało się.
I poczekaj, a jakby tak dać normalną grafikę?
I widzowie, tak jak obiecałem, jesteśmy na tym. Jesteśmy i będziemy.
Dobra.
Czy to się wszystko nagrywa? Tak, nagrywa się, jak mówię. Może trzeba głośniej. Tu Eminema mi puszczają. Ja pierdzielę, ja się tak jaram.
Zdziwiony, że my jesteśmy razem i
Siedzimy se z Maćkiem, nie no. Sigma, Sigma boy.
W którym miejscu siedzicie?
wiem, ale jak się skończy. Trochę się odsuńmy, żebyśmy widzieli, nie?
No.
Ej, a to nie jest Marshmallow przypadkiem? Poczekaj, zostań Buki.
Na pewno tutaj będzie Marshmallow.
My ogółem razem jesteśmy.
No razem, jesteśmy razem.
Nie, to jest Marshmallow. Ej, bo ja widzę bohaterkę.
Maciek jest białą bohaterką taką.
Ej, widzisz ty?
No to ja widzę jakąś białą.
Ej, patrz, machają te ludzie, widzisz?
Hello!
Dobra.
Antek ludzie nam machają i widzę.
<laughs> Widzę to.
Ema.
A, tu się powtarza jedno i to samo.
Ema.
Widzowie, widzimy się już, jak będzie się coś działo, albo zostanie jedna minuta, albo 30 sekund, nie wiem.
To jest, przyjrzyj się.
Widzowie, zostało 4 minuty i 52 sekundy.
No.
Lewiatana ogółem, widzisz?
Widzowie, posłuchajcie sobie tej pięknej muzyki.
Chłop tam ma lewiatana. A tych 4 minuty i 10 sekund.
Antek, jakiego ty masz skina?
No.
Marshmallow, nie?
Ja mam marshmallow, no.
No, świecącego takiego.
No, ja mam takiego świecącego, no.
Ja widzę jakieś ciągle koszulki, ale nie wiem. Ja tu odwalam manianę troszkę, bo tu...
Antek 3 minuty 55 sekund.
No. Dobra, widzowie, widzimy się już na prawdziwym evencie.
Jezu, ja już chcę to, a ty szybciej niech ten czas leci.
Każdy tego chce.
Ej, a to nie jest przypadkiem teraz muzyka tego? Jak mu była? Snoop Dogga?
Ja nie wiem.
Ja też nie wiem.
Bo to jest chyba Snoop Dogg. Snoop Dogg jest.
No, tego starego sezonu.
Ej.
Ale Snoop Dogg w Fortnite.
Antek 3 minuty 20 sekund.
Albo Marshmello robi ten event, albo Snoop Dogg.
Tak.
Nie wiesz.
Ej, ja już jestem bardzo ciekawy, co to będzie.
Ja też.
To chyba będzie lepsze od doma, nie?
No.
Tak, to będzie na pewno lepsze od Duma, nie doma.
To będzie jakiś
<laughs>
Będzie koncert.
koncert, wiecie, o co chodzi w ogóle?
Albo Marshmello, albo...
To będzie jakiś koncert, no, to będzie jakiś koncert.
Antek, i lecimy na mapę. Ej, ja już chcę jutro. Ja już chcę zobaczyć, co to będzie za mapa.
Ja już chcę jutro i latać po tej mapie pięknej.
Antek, 2 minuty 50 sekund. 2 minuty 50 sekund.
Dobra.
Dobra.
Widzowie, minuta 40 sekund.
Antyk, włączaj nagrywanie już. Włączaj nagrywanie.
Jest już odpalone, już jest odpalane wszystko.
Ej, dobra, ja gram teraz na klawie, bo to jest po prostu hit wszystkiego, nie? Ale w sumie nie, bo za głośno będzie.
Ech, nie. Widzowie, minuta 30.
Snoop.
Jabberino,
Maciek, ja idę na chwilę, okej? Bo nie ma co robić.
No nie, ktoś kameruje.
Ja już nie siedzę, ja tu czekam.
TikTok, TikTok. Waliste jest.
Tu się...
Nie mogę się doczekać.
Niech ta moja postać posiedzi, bo... Antyk, minuta, równa, równa minuta.
Równa minuta pozostała.
No.
Antyk, chodź tutaj, na górę chodź, będzie ładniej. Chodź na górę.
Na samą górę chodź.
Tam można wejść.
45 sekund, 40.
Dobra. 58 mam.
Jezu, się tak jaram, a ty?
Ej, bo Kornelka mi pisze, że event już jest. U niej.
No to u niej.
No ale ja mam to gdzieś, co mnie to obchodzi XD.
No nie chcę,
Poczekaj,
Trzeba DP.
Marcina.
45 sekund, idź. Już no dobra, idź, idź.
XD.
Idź, koniec.
Motylku, motylku, co tam wywróżysz?
Dobra, jesteśmy już, widzowie.
Punkt zerowy wybuch.
Antyk,
Motylku. Punkt Z. Patrzcie, co się dzieje, widzowie.
co to jest?
Widzowie, patrzcie, co się dzieje.
Power. Power.
Widzowie, patrzcie, co się dzieje. Widzowie, co się dzieje.
Wow. Czemu to jest Ikea?
Minuta 20.
Ej, co to jest? Antyk, co się dzieje?
Snoop Dogg.
Co jest?
Snoop Dogg. Kevin!
Co jest, widzowie, grane? To się nagrywa?
Kevin tu jest.
To się nagrywa. Co jest, widzowie, grane? Co się dzieje?
To jest Kevin.
Widzowie, co się dzieje?
Idę do Kevina. Idę do Kevina.
What the hell?
Nie ekran.
Będziemy latać zaraz. Event już jest. Wystartował w tej chwili.
O Jezu. Ej, kliknij sobie pełny ekran.
M pełny ekran. Ja klikam M.
O Jezu.
M pełny ekran.
Dobra.
Co jest grane? Ja nie wiem. Ja się jaram, tak szczerze.
Ej, bo w grze się zrespił ten.
Co się zrespiły?
Kevin.
Ej no?
Zobacz.
Ej no?
Ej, patrz!
Idę do Kevina.
Antek, patrz za nami, XD.
Co jest za nami?
Idę do Kevina.
Co jest grane?
Siema, Kevin.
Gdzie on jest?
Wiesz tą wielką fioletową kulę? To jest Kevin.
Antek, chodź tutaj. Tutaj chodź, zobacz. Ej, może to Korneka, bo Korneka ma Billy'ego, a nie, bo Plesaka by nie miała.
Widzowie, patrzcie to.
Antek.
Koncert! Widzicie to, widzowie? O co chodzi? Co jest grane? O co chodzi?
Ej, bo u mnie 3 miliardy osób.
To się nagrywa. Koncert jakiś. Ludzie tu są. Ja tańczę emotkę.
No słaby jest ten event. Nie jestem przekonany.
Maciek, chodź, idziemy z nimi tańczyć.
To jest jakaś muza. Wiedziałem, że to będzie jakiś event z muzyką. Wiedziałem to. Gdzie jesteś, chłopie?
A szkoda, że to nie Marshmello.
Zamknij. Daj mi to skończyć.
Widzowie, widzowie, patrzcie, to jest jakiś event muzyczny.
Jezu, akurat. Ja już zaraz idę spać, a Antek?
No. I to nie jest koniec.
Ale długi ten event, Jezu.
No. Najdłuższy event, jaki grałem, nie?
O, coś się zaczyna robić.
Put
To jest jeden z moich nudniejszych eventów. Już byłem na 15 eventach, a to jest jeden z nudniejszych.
Mój też. Gdzie ty, Maciek, jesteś? Widzę cię, idę do ciebie.
Było bardzo dużo eventów, ja byłem, ale to jest jeden z najnudniejszych eventów.
No, to jest jeden z najłatwiejszych eventów.
A nadal odbijałem?
Myślałem, że to będzie koncert Marshmello.
Najnudniejszy. On jest ładny, ale nudny.
No. Ale wiesz, że ma powrócić kolejny chapter, nie?
Jezu, ja chcę też już... Tak.
No wyobraź sobie, że za 5 lat ten chapter powróci.
No rel.
Nie można.
Ej, no nie wiem, zajebiście. Nie wiem.
Nudne trochę to jest, ja sobie idę stąd.
Stąd już się wyjść nie da. XD, tam jakieś bananki, Pokémon. Co tu się dzieje, człowieku?
Nie, bo ja wychodzę z slajd, normalnie.
Jak ty masz?
Aha, no to... Nie, bo ja wyszedłem wcześniej slajd.
Nie no, ale muza, powiem ci, zajebista.
Ej, Antek, weź skocz. Dwa.
Ale tu się wysoko skacze. Czemu?
Antek, ja to skakaj. Weź se skocz.
Ja skaczę.
Antek, weź skakaj.
Ja skaczę.
Co to jest za event nudny? No co tu można porobić?
Nie no, ale moim zdaniem pierwszy z jednych eventów takich lepszych. Nie no, lepszych to może nie.
Ej, mi się wydaje, że to kiedyś będzie ten, jak już będzie inny będzie inne sezony, to to będzie ten.
Ej. Mod. Czemu tam piszę mod chyba albo hot? Nie, mod.
Ej, skończył się koncert.
Zaraz się kończy.
Koniec?
Zaraz się kończy.
Koniec, koniec, koniec.
Koniec, koniec.
Koniec, koniec.
Koniec?
Dobra. No, koniec koncertu i co teraz?
Koniec chyba.
Co tu mamy? Czarna dziura na słonku?
Koniec koncertu.
Antek, koniec, nie?
Tak, widzowie, koniec koncertu. Muszę się nauczyć.
Czy będzie coś dalej?
Czy widzowie będzie coś, czy coś, coś.
Co to jest?
Wszystko. Widzowie, zobaczmy. Pełny ekran.
O, Snoop Dogg.
Oj, chyba coś się będzie działo.
Ano?
Coś się dzieje, widzowie.
Coś się, widzowie, dzieje. Co jest grane?
No to.
Fajne jest, ale fajny vibe.
No, zajebiste. O kuźwa. Zajebiste!
Ja myślałem na początku, że to jest Travis Scott,
Ja też myślałem, że to jest Travis.
A to jest Snoop Dogg.
Ja pierdzielę, ale to jest zajebiste. Gdzie ty, Maciek, jesteś? Bo tu można sobie normalnie latać.
Ej, no latam.
Latać można.
Ej, jak na Travisie skoczę, nie?
No to jest Travis jakiś.
Ej, chłopie, wejdź se tutaj, chodź do mnie na chwilę.
No.
Wejdź se tutaj. Zobacz, jak bal jakiś, nie?
XD. No ja pierdzielę, zajebiście. Widzowie, zostawcie suba i łapę. Ale jara.
O, mamo, koncert oglądam.
Ej, to jest fajne. To jest wciągające, taka muzyka wciągająca.
Fajne efekty tu ma.
No, taka wciągająca muzyka, nie?
Fajne, nie?
O, teraz się zmienił klimat w końcu.
Ono.
Teraz się coś zmieniło.
To jest bardziej takie trawisowe.
No.
Aj no.
Teraz taki bardziej...
Eminemowe trochę, bo to.
Ciekawe, ile dali za takie złote mikrofony, nie?
No. I złoty mikrofon to jest real. To jest serio w Nowym Jorku?
Koniec. A myślałem.
Zakład, że będzie 3 koncerty, a potem będzie event.
A później będzie boom wielkie.
Antek, skocz sobie teraz. Zobacz, jak wysoko skaczesz.
Pokaż.
O Jezu. Ej, bo coraz wyżej skaczesz.
Ja pierdzielę, no. No coraz No i w końcu klimat Travisa, no. No i teraz. Teraz jest klimat Travisa. Teraz już nie ma co mówić. Taki klimat Trevora z GTA.
Ej, no to wygląda jak Trevor XD, chłopie.
No Trevor, no.
Prawda.
Kolory jak Trevor.
Ej. Ale ja se latam normalnie, a ty?
Ja nie. Ej, ale można latać se.
Można.
Zarąbiście.
A jak?
Normalnie, chłopie, skaczesz se i se latasz.
Ale mnie coraz niżej wybija. Im niżej jestem, tym wyżej mnie wybija.
Nie da, ja już tam nie mogę wskoczyć nigdzie. Chyba że się rozpędzę.
O!
Zaraz to już w ogóle skakać nie mogę wysoko. Ej, z takim stary Eminem po roku w Rosji. <laughs> Ej, ale bity fajne.
Ej, no ej, chyba trzeci będzie Eminem.
Nie, czy nie będzie Eminema, będzie wiesz kto?
Zobaczymy, czy będzie trzeci koncert. Chyba będzie.
Nie, będzie trzeci koncert. Śnieg pada!
Co?
Śnieg pada!
Nie wierzę.
Wierzysz? Musisz.
Śnieg pada, chłopie, nie.
Śnieg pada, chłopie. U mnie. U mnie w Fortnite pada normalnie śnieg.
Ale w Fortnite?
No.
Ej, no rel, pada śnieg.
Śnieg pada.
Ej, rel.
Chłopie, weź się teraz skocz. Ja myślałem, że ten.
Ja pierdzielę, chyba że to są światełka. O, tu są jakie zarąbiste.
No światełka to nie dasz.
Ej, ale ja tak szczerze to się na początku zesrałem, jak wychodziły te budowle.
Ja myślę, że to Tilted jakieś nowe jest.
Siema Maciek. No rel.
Szkoda, że budować nie można. To byśmy taką wieżę zbudowali.
No. A można było gdzieś tam budować.
Tylko, że jeszcze ktoś ją skolapsuje i będzie śmiesznie.
No.
Ale nie, nie chodzi, bo oni, że tylko budowlę, bo oni by kilofów nie mieli w ogóle.
Ale zajebiste miejsce tam wybrałem, widzowie.
Wiesz o co mi chodzi.
No.
Lepszy
Ej, ciekawe jak tam Jacob. Jacob to pewnie mówi, że ale no. Patrzcie, pisało tam chapter 2.
Zaraz
Przysięgam wam, pisało tam chapter 2 gdzieś.
Jacob.
Pisało tam, widzicie?
Jacob nie nagrywa.
Widzicie? Tam pisało chapter 2.
On nie nagrywa.
Wiem, Jacob robi streama, no. Z eventu, no.
Ej, serio, no?
On robi streama.
No. Jest chapter 2.
Ej, weź wbij i zobacz, jak to u niego jest.
Nie mogę właśnie, bo ja YouTube Premium nie mam.
A, okej.
Jest napisane chapter 2. Ej, koniec, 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 koniec już prawie. Ile można jedną...
Koniec jest.
On zakończy.
Koniec?
Tak, koniec.
On zakończy teraz.
Gdzie wy jesteście? Maciek, gdzieś ty weszedł?
Marshmallow chyba nie będzie, nie wiem.
Nie, nie będzie marshmallow raczej. Wow, ale się wysoko skacze. Maciek, dawaj tu.
Jezu.
Ej, chapter 2 mówił, nie?
Tak. I tam jest nawet, tam było, jak wcześniej, to było tam napisane gdzieś, że chapter 2. Tam było napisane 2.
Ej, widzisz tą płytę? Widzisz tą płytę?
Tak. Tak. Widzę.
Płyta wychodzi.
Koniec. Koniec wszystkiego.
Boom.
Chyba że koniec.
Koniec!
Będzie boom.
Będzie boom?
O Jezu. Ej, latamy, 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 podskocz sobie.
Antyk, ja latam!
Ja też latam. Co się dzieje?
Eminem, Eminem.
Eminem?
Nie gadaj. A nie mówiłem, że będzie Eminem? Chyba.
Boom! Eminem. Eminem? Nie, pierdolisz.
A nie mówiłem, a nie mówiłem?
Artificially Slim Shady.
Eminem.
Ej, to jest o wiele lepsze od doma. Od doma. A nie, to nie jest Eminem.
Najlepszy i Nie, to nie jest Eminem. Eminem.
A brzmiał tak Slim Shady.
Ej, no rel. Można latać. Co? To jest Eminem.
Ja się...
To jest Eminem.
Bo ludzie tam lecą do riftu.
A, to jest ta sławna muzyka, nie?
Ta. Wiedziałem.
Z GTA jest, nie?
Tak. Tak. Chyba.
Z GTA on jest.
To jest chyba z GTA.
To
Tak, to jest GTA. Tararara.
Da się lecieć w kosmos, bo tam ludzie moi polecieli do rifta.
Ej, śnieg pada XD.
No mówię, że śnieg, nie?
Znieśli ktoś światełka.
I ciekawe, czy dostaniemy jakieś prezenty za to, że byliśmy na koncercie.
No będą.
Ej, no!
Będzie lotnia Snoop Dogga. Podobno.
Wow.
Kończę już. Poczekaj, daj mi koncert dokończyć. Jezu, niech to się już skończy trochę.
Widzowie, spójrzcie na to wszystko.
Kończy się chyba.
Patrzcie, ej, spójrzcie do góry.
Chyba już się kończy.
Spójrzcie do góry.
No jest motylek.
Ej!
To jest motylek.
Ej, widzę to na górze.
Jest tam jakiś motylek, no. I to jest chyba... I tam pisze boom. Przecież ten odcinek już ma chyba z 20 minut.
Kabum. Kabum to zaraz będzie, jak spadnie tu rakieta na batla.
Koniec. Ona krzyczała thank you Fortnite. Ona się darła thank you Fortnite.
No bo to Fortnite zrobił ten koncert.
Ej, chyba powraca ten zarąbisty Fortnite. Oby.
No.
Oho, coś się z ekranem dzieje. Oho, motylek.
No, co się dzieje z ekranem, no.
O!
Motylek.
Ej, co się dzieje z ekranem? Nie, motylek na razie na luzie.
Nie. O nie,
Co to? Ej, co się dzieje?
Nie wiem.
motylek. Czarna dziura.
Co jest dziarę? Gdzie jest dziarę? Odejdź stąd. Motylek nie.
Czarna dziura.
Motylek nie. Nie możesz tego zrobić. Ja wytrzymam 3 dni bez Fortnite.
O kurde! Kurde.
O kurda.
Czarny ekran, czarna dziura.
O ja.
A nie. O, Snoop Dogg.
No czarna dziura, no. Ja pierdzielę, to się nagrywa?
A, nie
To się nagrywa. Co jest grane?
No filmy są.
I czy jest grane?
Ej, to już się kończy.
To się skończyło.
Ale fajne, nie?
Co jest a mać?
Aha, czyli teraz zamiast Midasa jest ktoś inny.
Nowa broń. Nowe bronie są.
Ej, mapa!
Nowe bronie są. Mapa nowa.
Mapę widzę.
<laughs> Bilard. O fuck!
Ej, ej, tu macie mapę tu.
Eninem!
Będzie ten skin.
Nowy samochód.
Co się dzieje? Nowe itemy.
Co?
Miał siniak jakiś, widzowie, tutaj. Jest.
No zaraz już się kończy.
O, igła.
Mapa.
Ja to co?
Nowa mapa jest.
Ale
Miaudas.
Mapa fajna.
Ale zarąbiste. Powrócił.
fajna mapa.
Powrócił ten ukochany sezon.
To jest ten movement?
Jest, chyba to będzie ten movement. Będzie ten movement, stary. Ło. I teraz jest nowy gang.
Jest movement. Jest movement.
Nowy gang będzie. <gasps> Powróciło to wszystko!
Jest movement.
Ja pierdzielę.
Jest movement.
Jest movement?
I grappler będzie.
Powrócił stary Fortnite.
Powrócił stary Fortnite? Nie.
Dobra.
Ej, dobra, ja już kończę, elo.
On jest debil.
Elo, Maciek.
Ej, ale to jest fajne.
Widzowie, jest to no chyba najlepsze, co w życiu mnie spotkało. Nie wiem, sam... Grappler powróci, Grappler.
Patrz.
Ej, rzeczywiście mówię, że będzie można Nike nosić.
Patrz, 220 będzie.
Rzeczywiście będzie można Nike nosić.
Koniec.
Co jest? Jeszcze! Jeszcze!
Koniec. O nie.
Koniec.
Pewna dziura.
Koniec. <gasps> Jeszcze coś się będzie działo. Sobie to wyobraźcie.
Nie, tyle już. Dobra, kończę, nara.
Nie, nie, nie tyle.
Nie, jeszcze będzie się coś działo.
Będzie jakaś misja.
Ej, co to jest?
Misja. Szkielety lecą, szkielety.
Ej, co jest grane?
No ja już kończę.
Patrzcie, co się dzieje.
Jest. Jesteśmy w jednym meczu, dawać na slajdy.
Gdzie ty?
Ej, nie mogę wyjść do lobby XD.
Ej, co jest grane teraz?
O, widzę was, siema panowie.
Siema. Chodź tu. Chodźcie.
Dobra, lecę, siema.
Ej, nie mogę wyjść do lobby. Ej, dobra, kończę, nara.
Nara, nara.
Nara, siema.
Ej, co to leci do motylka? To takie dziwne.
No już!
Co jest grane? Koniec? Koniec? Nie, to nie jest koniec. Nie wiem, czy to jest...
Wróć do lobby.
To jest koniec?
I pokazuję za ileś tam czasu, no. Koniec.
Opłacało się czekać.
Prawie koniec.
Zajebiste.
Ile? Ile tam?
Prawie koniec? Ile jeszcze?
36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28.
Idę do lobby.
Nie, nie idź. Uda się.
No dupa, już weszłem. Trudno. Tararara,
Jak ty wlazłeś do lobby?
Normalnie.
Mnie się nie da. A ja czekam do końca.
Ej, nie ma już tego odliczania w lobby. Nie ma już tego odliczania w lobby.
Ja czekam do końca i co?
Nic się nie stanie, chłopie. Bo już normalny tryb kamery jest. Coś nowego w sklepie? Nie. Ja czekam, aż serwery wywali.
A ja czekam, aż motylek zniknie z mapy.
Ej, bo mnie każdy chce dodać.
Nie wiem, czy odbiorę.
Dobra, widzowie, po evencie. Nie wiem. Chyba się każdemu podobało. Zajebisty był ten event.
Nie.
<gasps> Wyjdźcie sobie do lobby i zobaczcie, co się stało z Battle Royale.
Mapka zmieniona?
Piszę Remix Preditium Battle Royale.
Gramy?
Nie wiem.
Poczekaj, to muszę sobie sprawdzić.
Możemy zobaczyć.